Najnowsze informacje z rynku nieruchomości polskiego i z rynku europejskiego, którym najbardziej są zainteresowani Polacy. Zatem co się dzieje na rynku nieruchomości? Najnowszy update, mam taki poniedziałkowy. Niestety informacje dla jednych są dobre, dla drugich bardzo złe. Z drugiej strony pokazują nam, Polakom, że właściwie powinniśmy z takich rzeczy korzystać, więc tak jak powiedziałem na początku, to będą bardzo dobre informacje dla jednych, no ale także bardzo złe dla drugich. Ze względu na to, że dużo się dzieje na rynku i będzie się działo na rynku nieruchomości, jednak my w Polsce jeszcze tego nie wiemy. Zatem czy opłaca się kupić dom w Polsce, mieszkanie, apartament, cokolwiek? Czy na przykład opłaca się sprzedać dom w Wielkiej Brytanii i uciekać stamtąd, póki można, ze względu na to, że na przykład jest Wielka Brytania w degradacji i właśnie przejdziemy do Wielkiej Brytanii i pokażę, szanowni państwo, jak jedno z miast, w którym mieszka bardzo dużo Polaków, przechodzi znaczną degradację, szanowni państwo, i to wielkie miasto, degradację. Totalną degradację właściwie przechodzi. Proszę zobaczyć, to jest, szanowni państwo, Birmingham i teraz co państwu pokażę, to naprawdę mogą się państwo zdziwić totalnie, bo dochodzi, można powiedzieć, no z naszego punktu widzenia w Polsce, no to ludzie się dziwi, na pewno by się zdziwili, że takie rzeczy są w Anglii, prawda, bo nasze media próbują zakłamywać rzeczywistość. No ale o tym wszystkim opowiem zaraz, ale zanim o tym opowiem, zapraszam oczywiście wszystkich do zasubskrybowania tego kanału, ze względu na to, że nawet 60% oglądających nie subskrybuje tego kanału. Ja i tak mam bardzo duży odsetek, bo na innych kanałach nawet 95% ludzi nie ogląda swoich kanałów. Przepraszam, nie subskrybuje swoich kanałów, które ogląda, a u mnie bardzo wysoki odsetek, tylko 60% ludzi nie ogląda, przepraszam, nie subskrybuje mojego kanału. Tak więc znaczna część subskrybujących po prostu ogląda większość filmów, nawet prawie wszystkie filmy, nawet wszystkie filmy. Zatem dziękuję za subskrypcję, pozdrawiam i oczywiście zapraszam także do zasubskrybowania mojego kanału angielskojęzycznego. Tam potrzeba bardzo dużo subskrypcji, żeby angielski YouTube wybijał angielskie języczne filmy na angielskojęzyczny YouTube, czyli ten amerykański, kanadyjski, australijski, prawda, angielski, tam i ogólnie te 2 miliardy ludzi, których jest na świecie. Tak więc przechodzę dalej, szanowni państwo, pokażę teraz szokującą sytuację na rynku w Birmingham. Proszę zobaczyć, Birmingham to bardzo duże miasto.
Ja nie będę pokazywał, gdzie leży Birmingham, bo po prostu, wiecie, no Polacy w znacznej części wiedzą, co to jest Birmingham. Polacy wiedzą, gdzie leży Birmingham, w połowie do Manchesteru od Londynu, tak? Czy z Londynu do Manchesteru. Birmingham to jest dosyć duża metropolia. Niby tam mieszka około, nie wiem, 1 400 000 ludzi, ale chyba w tym metro, czyli w metropolii znacznie więcej mieszka, sam właściwie nie pamiętam. Więc jest to bardzo duże miasto. Jest to bardzo duże miasto, jest to bardzo duże miasto, według statystyk to tam mieszka 1 200 000 w samym mieście, prawda? W samym mieście, no ale pewnie w tej metropolii jest prawie 3 miliony podobno, prawda? 3 miliony, więc w samym Birmingham 1 200 000 ludzi, a w metropolii 3 miliony, to jest to taka właściwie ludnościowo można powiedzieć Warszawa. Tak więc co się tam dzieje, szanowni państwo? No a dzieje się tak, że aż musiałem w wyszukiwaniach zmienić wyszukiwania i proszę zobaczyć tutaj na tej stronie Rightmove COK, tutaj kliknąłem tak, że kliknąłem tylko nieruchomości od 3 sypialni, czyli 3 sypialnie mi tylko pokazuje lub więcej, prawda? Czyli pokazuje mi domy lub wielkie apartamenty z 4 pokojami na przykład i 2 łazienkami, prawda? Większość tych domów, które teraz Państwo zobaczą w bardzo niskich cenach, to zobaczą Państwo domy czteropokojowe, wiecie, z kuchnią, z 2 łazienkami zapewne, z ogrodem, czasem z garażem, prawda? Więc są to duże domy, dlatego kliknąłem, bo jest ich bardzo dużo tanich. I proszę zobaczyć, kliknąłem, szanowni Państwo, do 5 mil od centrum Birmingham, czyli tam do 8 kilometrów. I wielkie domy, wiecie, 100, 120, 130, 140, 150 metrowe. Domy, prawda, w znacznej części będą się pokazywać. I co tam się dzieje? I proszę zobaczyć, co tam się dzieje. Cała masa po 24 tysiące, 29 tysięcy, tak? I to wszystko niestety jest na aukcji. I to jest wszystko aukcja po 29 tysięcy. I to, szanowni państwo, są domy czteropokojowe. Domy, całe domy czteropokojowe w Birmingham, prawda? Czy też w Walsall, koło Birmingham, czy też Wednesbury, prawda, i tak dalej, i tak dalej, Dudley, i tak dalej, i tak dalej, prawda? Tylko że to są aukcje i różnego rodzaju takie nieruchomości, które są na przykład w coś tam, coś tam, albo investment opportunity, czy coś takiego, prawda? Różnego rodzaju rzeczy, które nie do końca są zainteresowaniem ludzi, którzy chcieliby kupić mieszkanie na przykład na kupno dla siebie, ale na inwestycje bardzo interesujące może to być. I proszę zobaczyć, te wszystkie oczywiście to są aukcje po 39, po 29 tysięcy, tylko że tych aukcji, szanowni państwo, to są domy, Czteropokojowe. 150 metrów, tak? A ile dzisiaj to jest 29 tysięcy funtów? No 29 tysięcy funtów to jest 150 tysięcy złotych. No wiadomo, że na aukcji to i cena może 3 razy pójść w górę. No dobrze, ale omijmy te aukcje, bo nie chcemy przecież skupiać się na aukcjach, bo nie wiemy wtedy, jaka jest prawdziwa cena takiej nieruchomości. No i proszę zobaczyć, tutaj ich jest dalej. Public auction, public auction. To pokazuje wielką tragedię, niestety. W Birmingham to nie jest, wiecie, fajne, to jest dosyć smutne, bo widzimy czteropokojowe domy. To są czteropokojowe domy, szanowni państwo, tu 3 bed pokazuje, Polacy w Anglii to rozumieją, jeżeli mnie słuchają Polacy w Anglii, a słuchają mnie, no to oni to wiedzą, ale Polacy w Polsce dalej nie wiedzą, że wielu nie wie, że w Wielkiej Brytanii jak się pokazuje trzypokojowy dom, no to jest to trzypokojowy dom, 3 bed, 3 sypialnie, plus living room, czyli plus pokój dzienny, prawda? Czyli duży pokój, czyli salon, czyli 4 pokoje plus na przykład 2 łazienki i kuchnia, tak? Czyli to są po prostu zwykłe takie duże domy 100, 120, 130, 150 metrowe, no takie minimum, prawda? No i jedziemy dalej i widzimy, że tu następne dziesiątki, dziesiątki domów w Birmingham, takich dużych, no jest, powiecie, no po 200 tysięcy złotych na aukcji, prawda? Po 150, po 200, cała masa. Gdybyśmy kliknęli 2 pokoje, gdybyśmy kliknęli jeden bedroom, czyli takie, wiecie, 60-70 metrowe domy i mieszkania, byłoby tego jeszcze znacznie, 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 znacznie więcej. Ja kliknąłem to, żeby się nie bawić w takie, wiecie, 50, 60, 70 metrowe, aby pokazać, jaka jest skala. Dlaczego to pokazuję? No bo w Polsce dalej próbuje się opychać, wiecie, mieszkania 100-metrowe za milion złotych, 1,5 miliona złotych, 2 miliony złotych, 3 miliony złotych, prawda? A tutaj mamy, wiecie, no całą masę nieruchomości 100-metrowych na aukcji po 150 tysięcy złotych. Tutaj jest teraz coraz drożej. Jest coraz drożej, jest coraz drożej, ale to są dalej aukcje. Ja chcę to specjalnie przewertować i dlatego kliknę nawet nie na 3, a teraz kliknę na szóstą stronę, to może te aukcje się wreszcie skończą. No i zobaczmy w takim razie, jaka jest sytuacja w Birmingham. Dalej mamy public auction, to jest tragedia, szanowni państwo. Public auction, public auction, no i dopiero public auction, property auction, to jest bardzo przykre, szanowni państwo, to jest bardzo przykre. Tu nie ma się z tego, co tam, bo to jest przykre, prawda, bo to zawsze taka aukcja domu to z czegoś tam wychodzi.
Trzeba dalej kliknąć. No ja kliknę na przykład na 8. Ósmą stronę kliknę. Ósmą stronę z wielkimi domami, wiecie, 100-150 metrowymi, czteropokojowymi. Dlaczego to pokazuję? Bo chcę pokazać skalę, szanowni państwo, w kraju, w którym finalnie dalej się zarabia nawet, wiecie, 3 razy więcej niż w Polsce, bo finalnie u nas płaca minimalna to jest tam powiedzmy te 700 euro, czy tam 600 euro, a u nich płaca minimalna to jest te 1700 euro, tak? Czyli u nas płaca minimalna to 700 euro, a u nich płaca minimalna to dalej 1800 euro. U nas oprocentowanie Narodowego Banku Polski kredytów to wiecie, do 6,75, prawda, złotówki, 6,75, a u nich jest dalej mniej, bo tylko 5,25, ale oni mają pozamrażane kredyty, tak, a my tych kredytów nie mamy pozamrażanych, tak? I proszę zobaczyć, czy się aukcje już skończyły. Dobra, skończyły się aukcje. Wreszcie aukcje się skończyły. Wreszcie aukcje się skończyły, nie ma aukcji przy ósmej stronie, więc możemy kliknąć może stronę siódmą. Może klikniemy stronę siódmą i będą normalne nieruchomości o wielkiej wielkości. Dlaczego pokazuję Birmingham? Szanowni Państwo, przede wszystkim wiecie, no w Birmingham w okolicach jest dużo Polaków. W Manchesterze jest dużo Polaków, tam w Londynie, wiecie, jest dużo Polaków. W ogóle w Anglii dalej jest około miliona, czy tam 1,5 miliona Polaków. Oni pokazują, że tam jest 900 tysięcy, no ale zapominają dodać, że tam pewnie jest jeszcze pół miliona dzieci, które się tam urodziły i właściwie tych Polaków może nawet jest więcej w tej Anglii. My się na pewno nie dowiemy, ile w rzeczywistości jest Polaków w Anglii. To wiem na pewno, że ze statystyk zapewniam wszystkich, że się nie dowiemy, ilu jest Polaków w Anglii. Dokładnie, prawda? No i o co chodzi? Jeszcze jedną mogę cofnąć na szósteczkę i szósteczka nam jeszcze pokaże bez aukcji. Dobra, już nie będę dalej szedł na piątkę. No i widzimy, szanowni państwo, i już takie bezaukcyjne domy, tutaj chociażby nie będę przecież wchodził w każdy ten dom, bo się zanudzimy, no ale widzimy, że bezaukcyjne domy już są powystawiane, czteropokojowe, czyli wiecie, 150 metrów, 120, 160, wiecie, dwie łazienki, kuchnia, living room, tak, trzy, wiecie, to jest dom, domy, duże domy, tak. Zobaczmy, jak jest tanio w Birmingham, tak, po 130, semi-detached, for sale, national, dalej aukcja, dobra, przepraszam, offered with long, Tutaj mamy tenantów w środku, for sale by modern method of auction. No i tutaj też aukcja, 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 aukcja. Wiecie, bo teraz może się zmieni, może stwierdzili w Birmingham, że bardziej się może nawet te nieruchomości na aukcji, to wcale one nie mają przykrej historii, tylko te nieruchomości na aukcji może próbują sprzedać, bo nie mogą ich normalnie sprzedać, bo na przykład próbują je sprzedać, bo wiecie, bo to, jak się robi myk? Nie jesteś w stanie jakieś tam rudery sprzedać za 100 tysięcy. Nie? Za 100 tysięcy. Chcesz dostać 100 tysięcy, a wiesz, że no cholera nie dostaniesz nawet 70. Tak normalnie jak wystawisz, no bo każdy sobie to obejrzy. Ale jak wystawisz na aukcję, to zaczyna działać to na wyobraźnię. Jak wystawisz na aukcję taką nieruchomość, za którą chcesz 100 tysięcy, a nawet nie dostaniesz 70 tysięcy i wystawisz ją <clears throat> na aukcję, to istnieje możliwość, że przyjdzie jakiś żółtodziob i gdy zobaczy, że na aukcji wystawiłeś taką nieruchomość za 29 tysięcy funtów i wiecie, na aukcji są emocje i tak dalej, i tak dalej, tam się dziobie, są emocje i jeżeli wyjdzie, że na aukcji wystawią za 29 tysięcy, no to ciebie może ponieść i kupisz to za te 70 tysięcy, a jak jesteś frajer, to kupisz nawet za 100 tysięcy, a jak jesteś ciężki frajer, to kupisz nawet za 100 tysięcy, prawda? Czy tam 120, prawda? Czy tam, no tak to może zadziałać, może tak robią teraz. Wiecie, trzeba być na baczności, ja tylko pokazuję, jakie są myki, prawda? I proszę zobaczyć. I dalej mamy nieruchomości, to już nie są na aukcji, czyli bo tu mamy offers in region of, czyli widzimy, że wy, szanowni państwo, Birmingham, w którym no dalej te kredyty są znacznie tańsze, bo my mamy 6,75 oprocentowanie od roku, a wiecie, powyżej 5,25, czyli tego, co mają Brytyjczycy, mamy jeszcze dłużej, a w okolicach 5 mamy jeszcze dłużej, prawda, tam półtora roku czy ile. Mamy bardzo wysokie oprocentowania w porównaniu do Brytyjczyków od 2 lat. U nich te nieruchomości są już no są niższe niż u nas chociażby, bo u nas jest pompka, pompowanie jest nieruchomości, prawda? Wiadomo, że widzimy, że to są w znacznej części takie rudery, tylko że widzicie, no tam co z tego, że oni próbują to sprzedać za 140 tysięcy czy 145, jak i tak przecież teraz jest świat negocjacji, prawda? Teraz się cenę negocjuje. I o co chodzi w tym wszystkim? O co chodzi w tym wszystkim?
W tym wszystkim chodzi o to, że no widzimy, wiecie, no 150-metrowe mieszkania, domy, 150-metrowe domy. No i te 150-metrowe domy, wiecie, 8 lat temu, 9 lat temu, gdy zacząłem dużo pisać na Dobry Ruch CUK, Know How Insider i tak dalej, powiadamiając ludzi, że za jedną nieruchomość w Wielkiej Brytanii można w Polsce na przykład kupić, wiecie, 4 apartamenty i sobie żyć dostatnio. No to rzeczywiście w 2015 roku dużo ludzi mogło sprzedać swoje domy w Wielkiej Brytanii, wiecie, za tam 150 tysięcy funtów czy tam 200 tysięcy funtów, wymienić to jeszcze po wysokim kursie, nie wiem, powiedzmy 6 złotych za funta. I wiecie, i mogli do dzisiaj zarobić, kupując wtedy w 2015 w Polsce za milion tam funtów 4 apartamenty, prawda, dzisiaj te apartamenty są, przepraszam, za milion złotych 4 apartamenty, dzisiaj te apartamenty są warte 2 miliony, jak nie 2,5 miliona w Polsce, prawda, warte, no znaczy się warte, no tak wzrosły ceny nieruchomości, prawda, mówiłem, że będą rosły, prawda, w 2014, 13, 15, tak i dzisiaj, wiecie, no są po prostu, można powiedzieć, co niektórzy by powiedzieli, że taka osoba jest bogata, bo wielu ludzi, którzy widzą ludzi, którzy na przykład mają 5 nieruchomości i każda z tych nieruchomości kosztuje na przykład 600 tysięcy, no to mają 3 miliony złotych, prawda, w nieruchomościach. Wynajmują sobie te nieruchomości po 3000 złotych, czy tam po 2000 złotych, wiecie, inkasują 10 tysięcy miesięcznie, nic nie muszą robić, tylko tam to ewentualnie naprawiać. No i tacy ludzie są bardzo często uważani za ludzi bogatych, chociaż moim zdaniem to nie są ludzie bogaci, tylko może ewentualnie majętni, no można powiedzieć, że majętni, no bo dobra, 5 nieruchomości bez kredytu to już można powiedzieć, że człowiek jest majętny, prawda? Można powiedzieć, że człowiek jest majętny, tak? No ale tutaj widzimy, że no jest sytuacja totalnie odwrotna, tak? Że no co z tego, już nie wymienisz, szanowni państwo, no bo co, 150 tysięcy i tego to ledwo kto sprzedaje, prawda? I ledwo to sprzedaje, no to 150 tysięcy razy tam 5, no to jest, wiecie, 750 tysięcy złotych, prawda? 750 tysięcy złotych. No dzisiaj sprzedają coś za 150 tysięcy złotych w Birmingham, jeżeli ci się uda to sprzedać za 150, przepraszam, 150 tysięcy funtów, no to dostaniesz 750 tysięcy złotych, no i co? No możesz w Polsce kupić sobie, no nie kupisz 100-metrowego mieszkania, znaczy teoretycznie kupisz, bo możesz poszukać, tak, ale no to nie jest to samo, tak? Wcześniej mogłeś sprzedać, wiecie, dom za 200 tysięcy i mieć z tego tam 4-5 apartamentów. No dzisiaj jak sprzedasz coś takiego za 150 tysięcy funtów, no to dostaniesz 750 tysięcy złotych.
No, gdzieś tam, wiecie, w jakiejś tam, no, w Trójmieście i tak dalej, no, jest ciężko, prawda? Jest ciężko, no już nie... No, jest bardzo ciężko po prostu. No, nie jest to już żadne bogactwo, nie jest to już żadne nic, prawda? Nie jest to już nie wiadomo co. Po prostu brytyjski funt zdechł, można powiedzieć, w porównaniu do cen na świecie. Po prostu brytyjski funt, o to chodzi, prawda? Znaczy nie, że zdechł, prawda? Znaczy nie, no nie ma wartości już. Po prostu brytyjski funt i ten funt, który siedział w brytyjskim equity nieruchomości, nie ma już wartości w stosunku do tego, co jest na świecie, prawda? No, możesz sprzedać sobie dom w Birmingham za 150 tysięcy, no i ewentualnie możesz sobie za to kupić dom w Polsce. No i tyle, prawda? A jak, no albo dwa mieszkania. No możesz sobie za to kupić może jakieś trzy ultramałe kawalerki, nie wiem, tam w Szczecinie czy w Poznaniu, prawda? No ale no w sumie możesz kupić, sprzedać za 150 tysięcy i kupić sobie trzy małe ultra, nie wiem, trzy małe, wiecie, 30-metrowe kawalerki, nie wiem, w Poznaniu czy w Szczecinie, czy tam gdzie jest taniej, czy nie wiem, może we Wrocławiu, prawda? Czy gdzieś i je wynajmować i sobie mieszkać w Hiszpanii rzeczywiście, tam coś tam inkasując, ale to już nie jest taki big deal. Tylko rzecz jest w tym, że jeżeli Wielka Brytania dalej będzie szła w tym kierunku, w którym idzie od 13 lat i w którym idzie od 3 lat, no to będzie jeszcze gorzej. No będzie jeszcze gorzej, tak? Będzie jeszcze gorzej. No musimy to zrozumieć, że... Ale to też pokazuje skalę w Polsce. Jaki mamy problem w Polsce, bo mimo to, proszę zobaczyć, mimo to, no bo w Polsce, wiecie, płaca minimalna w Wielkiej Brytanii to 1700 tam euro na rękę, czy tam coś takiego, prawda? 1700 euro na rękę, czyli u nas płaca minimalna to tam 700 euro na rękę przy tej samej godzinie miesięcznie, godzin miesięcznie, tak? Czyli tam zarabiasz 1700 euro na rękę, a w Polsce zarabiasz 700 euro na rękę. Czyli tam dalej się zarabia 1000 euro miesięcznie więcej za jakąkolwiek gówno pracę, prawda? Czyli zarabia się 130% więcej. A ceny nieruchomości, widzicie, nie ma takiej dostępności jak... Nie ma w Polsce takiej dostępności w miastach. Nie, tak tanich nieruchomości w stosunku do zarobków w Polsce. Po prostu nie ma. Bo to są, szanowni państwo, 150-metrowe domy. Ja mógłbym kliknąć, mogę kliknąć, proszę zobaczyć, mogę kliknąć domy, no na przykład bez minimum beds. No i proszę zobaczyć.
Tutaj kliknę, to są wszystko aukcja, tam po 10 tysięcy się zaczynają te aukcje, prawda? I kliknąłem, no takie wiecie, te będą wyskakiwać takie 30-metrowe klitki. I kliknę od razu, przejdziemy te wszystkie aukcje na stronę, no nie wiem, no 10 co najmniej myślę, prawda? I proszę zobaczyć, tutaj na stronie 10 dopiero się zaczynają po 80 tysięcy euro, tak? Proszę zobaczyć. 80 tysięcy euro, tak? Dwupokojowe, tam 60-metrowe, 70-metrowe, tak? Proszę zobaczyć, po 80 tysięcy, a 80 tysięcy razy 5 to jest 400 tysięcy złotych, tak? Ale dzisiaj i tak się, wiecie, negocjuje cenę tam 10, 15, 20%, czasem nawet 30%, a jak ktoś myśli, że się nie negocjuje dzisiaj ceny, no to jest frajer. I tyle, prawda? Widzimy, tak? Proszę zobaczyć. No, po 85 tysięcy, tak? Czyli w Birmingham, w tych takich klitkach, co mamy te klitki w Polsce 40-metrowe, no bo w Polsce generalnie deweloperzy, prawda, tych wszystkich bloczków, tego wszystkiego, tych tak zwanych apartamentów, oni budują wszystko 40, 45 metrów, 50 metrów, może co niektóre 55, 60, no może z kilka, jeżeli jest 10-piętrowiec, może kilka jest 100-metrowych i tyle. Nawet nie wiem, czy wiecie, coś takiego się robi w danym momencie w Polsce, że w Polsce, wiecie, no wszystko jest malutkie i widzimy, popatrzcie, ile tego jest i to jest, wiecie, 12 strona w Birmingham, tego jest, wiecie, tego jest cała masa, tego, ja tego przecież nie będę sprawdzał po kawałku, popatrzcie, ile tego jest. I to jest wszystko, widzicie, po 400 tysięcy złotych, a może nawet za 300 kupisz, jak ci się uda zbić. Bo dzisiaj specjalnie się daje wyższe ceny. Musimy zrozumieć, że specjalnie nawet dzisiaj się daje wyższe ceny na tych stronach, które reklamują nieruchomości w Anglii, dlatego, że no bo ludzie po prostu negocjują, no bo wiedzą, że jest oprocentowanie gigantyczne, tak? No to co masz nie negocjować? Więc nawet jeżeli ktoś daje cenę 100 tysięcy, no to wcześniej dawał cenę 80, no ale przychodzili i mówili do niego, to ja nie dam ci 80, a dam ci 60. No to on się zdenerwował, taki jeden z drugim, no i zamiast dawać 80, to daje 100 tysięcy, no to jak przyjdą i zobaczą cenę 100 tysięcy, jeżeli przyjdą, no to powiedzą, że chcą 70 tysięcy, a on powie, chcę 75, a oni powiedzą deal, no to sprzeda za 75, a jak wystawiłby za 80, no to by chcieli za 50 kupić, tak?
I nie masz pozycji negocjacyjnej. Musimy zrozumieć, że się daje teraz ceny nieruchomości 10, 20, 30% wyższe, prawda? Chyba że ktoś chce sprzedać szybko, no to jest inna sprawa, no to jest normalne. Popatrzmy, tylko jest cała masa, widzimy, cała masa, cała masa, cała masa, cała masa, wiecie, to jest wszystko poniżej 500 tysięcy złotych. Taki tu jest, widzimy, tu jesteśmy już na 13 stronie. Na 13 stronie, a każda strona ma 42 oferty, czyli już przewertowaliśmy 500 nieruchomości. 500. Wezmę 18 stronę, proszę sobie 18 razy 42, to jest, popatrzmy, ile to jest nieruchomości, prawda? Jesteśmy na 18 stronie i dopiero się zaczynają, na 18 stronie dopiero się zaczynają nieruchomości po 100 tysięcy funtów. Na 18 stronie, tak? Czyli 18, dopiero, szanowni państwo, dopiero przy 42 razy 18, 756 ofert musiałem przewertować, aby wyskoczyły mi nieruchomości po 100 tysięcy funtów, czyli po 500 tysięcy złotych. No ale wiadomo, że 20-30% możesz zbijać, nie? Tylko co jeszcze wam pokażę. W filtrach wykluczyłem buying schemes, czyli te shared ownership i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, retirement home, czyli jeżeli byśmy kliknęli tutaj jeszcze, bo to buying schemes też tanio można kupić, tylko tam w połowie, czy tam, proszę zobaczyć, jest ich jeszcze więcej, prawda? Jest ich jeszcze więcej, jeszcze więcej. My w Polsce nie zdajemy sobie sprawy z tego, co się dzieje w danym momencie, szanowni państwo, na świecie. Nie zdajemy, proszę, proszę zobaczyć, nie zdajemy sobie sprawy, szanowni państwo, z tego, co się dzieje w danym momencie na świecie. I mi jest z tego powodu bardzo przykro, bo ja chcę, żeby moi widzowie, moi słuchacze wiedzieli, co się dzieje na świecie, dzięki czemu mogli podejmować dobre decyzje, dzięki czemu nasz naród będzie bogaty, nasze społeczeństwo będzie bogate, bo ten, kto podejmuje decyzje na podstawie kłamstwa, ten podejmuje prawdopodobnie złą decyzję, chyba że mu się akurat pofarci, prawda? Życzę miłego dnia, zapraszam do subskrybowania tego kanału na YouTube, do klikania łapeczki w górę, zapraszam do zasubskrybowania mojego angielskojęzycznego kanału. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia już wkrótce.